Wysokoprawosławiecznej Nuncie Apostolskiej w Izwaldasie, Wysokoprawosławiecznej Oczarszej Epyskope Mieczysławę, drugim z piłbroty i katolickiej Cerkwy w Ukrainie, drugi episkope Krzysztofem, jaki był z Polski, jaki był tu także do wielu kanclerów Kamień Spodziewskiej Diecezji drugi brata, episkopy Teodory Mukaczyńskiej diekcesji rekokatowickiej. Drugiej oczy episkopy Andriji, jaki przedstawiał jeszcze w swoim Bożej Niszłości i wsi władyki ukraińskich rekokatowickich cerkwy. Wysokoprawosławiecznej Nuncii Apostolskiej w Izwaldasie, Wysokoprawosławiecznej Oczarszej Epyskope Mieczysławę, drugim z piłbroty i rymsko Cerkwy w Ukrainie, drugim i episkope Krzysztofem, jaki był z Polski, jaki był tu także do kanclerom kamień z diecezji drugi brat Jeb. Teodory Mukaczynskiego i diecezji drugiej drugi ojciec Jeb. jaki który przedstawia dziś Boże Niszowo-Cwiatosławę i wszyscy władze Ukraińskiej rekokatowickiej Cerkwy, całe duchownictwo, drugi oczy archiej-jab. Symeona Sim i wsi prawosławni wierni, Prosławni Cerkwy Ukrainy, drogi braty, swieszczenniki, monachy, monachyni, drogi przedstawniki władzy, diakony, sygnarysty, wsi, wsi, kto dzisiaj zebrał się, wszyscy wsi gości, połomniki, niechaj Господь obdaruje nas wszystkich wszystkich. Nasza Cerkwa dzisiaj przeżywa nowy etap historii, i my co słowo wyczuwajmy tu w Kamienicy Podilskiemu. Te słowo, jakie zaraz prozwuchał z Jana w wnoduje konkretną w widzirkałuję ingresu, jaki zaraz my przeżywajmy, jaki dla mnie jest tym początkom służenia w Kamienicy Podilskiej diecezji. Tak jak my słyszeliśmy w Ewangelii od że po śniadaniu Jezus wskazuje swoich apostołów i zaczyna się ten dialog, ten początek. Ten początek dzisiaj także jest częścią naszego życia. Widzimy, że własne tam, na tym początku, Jezus pyta uczniów, a szczególnie Simona Petra, Simone, Jonen. Чи любиш ти мене більше, ніж отці, ми переживаємо 34 роки Незалежності України. Сьогодні можемо сказати, що наша країна не тільки є зранена внаслідок російської агресії, яка прийшла на нашу землю і вбиває нас в наших домівках, не тільки через корупцію, соціальну несправедливість. złowżywania władzą, jakiego my jesteśmy świadkami. Ale na samym peret my mamy skazać, że nasze społeczeństwo dzisiaj przeżywa największe zranienia przez grzech. I to jest główną przyczyna: Przez grzech. Na pewno zaraz każdy biskup w swojej diecezji, na swoim służeniu myśli, jakim czynom ma dzisiaj stilować te rany Jakie baczyć, jaki jest w naszym narodzie, w Ukrainie, jak dzisiaj zaradzić tym trudnościom, jakie my dzisiaj przeżywamy. Święty Jan Pawła II, kiedy w 1979 roku, 2 czerwnia, przybył do swojej baćkiewszczyny w Warszawie, skazał takie słowa z 104 psalmu: Niechaj zjdzie duch Twój i widnowić oblicza ziemi, tej ziemi. Duma jeszcze słuchodni, my tak samo, patrzymy jeszcze jedynym sposobem, żeby widnowyty, żeby likuwaty, żeby dopomochty, pitryma ty, buty dzisno znariadzam w rękach Bożym, jest, co je jest, per wyłyka lubów. I choć uskazatysz, co też jest takim pierwszym zawdanian. Kamień Spodziewieckiej Diecezji chce też, żeby buty z w rękach Bożych, buty z miłości Lubowi i Myru. I to dużo zaraz potrzebne nam. I tu, w Kamień Spodziewieckiej Diecezji, co Lubowi czuwają, ona tu jest obecna. ona jest tu wychowana, pokolenia tu Tutaj nas sprawdzi lud, który przeżywa żywe, wyłyki jedności i Lubowi. Dostaną tylko przesłuchać się, pobyć ty mm. i poczuć tę ciepłą i tę lubowę. Dlatego ten zakłód, który stwierdził Bóg dzisiaj przez Symona Petra, powinien sprawdzić, tut, jest realizowany i będzie realizowany, w same, przez Bożą lubowę zlikwidować li wszystkie zranienia, które dzisiaj przeżywa nasze społeczeństwo w Ukrainie. I znowu czytajmy w Ewangelii od w drugie nasz Господь pytaje Symona Simon Petra, Symon, Simone czy lubisz mnie? Nasza cerkwa w czas rabstwa, tak trzeba go nazywać, przeżyła duże bahato strażdania osobywom Marian, i w upoświęconych, mamy bardzo dużo bardzo męczenników, w nie je prowołszeni, ale o jakich znamy. Praktycznie w każdym sołi, w każdej miejscowości, w każdej parafii je ludzie, którzy відznaczowują się niesamowitą heroicznością wiary i za to strzdały, za to, że przyznawali się do gospoda. Na pewno trzeba dzisiaj zgadać w sposób, słuchu Bożego Jana Olszańskiego, jaki był osobowym narzędziem tutaj, dla tej diecezji. Oca Władysława Wanaksa, oca Antonia Chomickiego, oca Mar Martiana Darzyckiego i oca Bronisława Mireckiego. Na pewno można byłoby jeszcze dużo przeliczyć, ale to są te osoby, przez których Bóg w swój czas działał duże konkretno i załyszył w tej diecezji najmowirny dar. Jest tu poczucie głębokiej duchowności, jest tu poczucie charyzmatyczności Cerkwy, jest tu osobisty dar w tej diecezji podilski, dar wspólnoty. I co się Czy w małych sełach, czy w wielkich miastach, czy w większych, czy w mniejszych parafiach, można skazać, że Kamień Podilska Diecezja jest taką skarbniczką wiary i tradycji, jaka na każdym okresie założyła swoje znamienia. Także Kamień Podilska Diecezja jest tą, jaka dała życie i Odesko-Sęfieropolskiej Diecezji, i charkiewsko zaporiskiej Diecezji. Własne zwicy, to życie wyszło i dzisiaj ci diecezii żywią swoim samostalnym życiem. I to jest odpowiedź na tej drugi zakład Gospody: czy Ty lubisz mnie?. Naprawdę, dzisiaj no, możemy powiedzieć z wielką poszanową i poważną, że tu w kamień Podzielskiej diecezji jest duże wielkie poczucie odpowiedzialności za certwę. Ja to na nawet zaraz w ostatnich dniach tygodni przygotowania do dzisiejszej podziemi najwyższą dobro tu, jest pracowanie, widoczność, Zwyczajnych ludzi, świętych i Bogu poświęconych, i to jest naprawdę wielkie świadectwo, głębokiej wiry, to najwyższy dar, dla mnie osobiście to jest wielka że może być tutaj, że może służyć w takiej diecezji, że w takiej diecezji je ludzie z takim wyłykiem, kochającym sercem. I w trzecie, Jezus pyta, Simone Jonen, czy lubisz mnie? I zasmucił się, Piotro, że w trzeciego jego pyta. Той каже йому, Господи, Ти все знаєш, ти знаєш, що тебе люблю. Браті і сестри, напевно, це третє питання воно відноситься до такого дуже глибокого, особистого переживання віри. І тут приходить мені на думку святої пам'яті отець Єпископ Ян Німець, який служив тут. Także jego ciało spoczywaje w tej katedrze, tak jak i słuchy Bożego Jana Olszańskiego. To jest jaka miała najmówierno wyboki świat, jaka przekadawała mądrość. ale dużo, duma że to jest takie відображення własne tego bogactwa indywidualnej duchowności, jaka tu dużo konkretno wyraża się. To jest czaselni pokłykania w naszej diecezji. Які служать не тільки тут, сьогодні в багатьох місцях, місцях в Україні і поза її межами, є наші священники, є богопосвячені особи, є миряни, які служать, які є повністю віддані тому, що Господь від них очікує. Господь сьогодні ставить перед нами, переді мною. Перед кожним і кожною з нас завдання, щоб відповісти на ці питання, які ми чуємо в Івані від Івана. Орген пише, що свята людина, свідома, яким даром і щедротом є обдарована від Господа, прагне відповісти і віддячитися Богу за всі дари, але розуміє, що вона нічого взамін не може дати за так великі дари. Єдиним даром, це є дар мучеництва. Брати і сестри, хочу це підкреслити, тому що, напевно, тут, на цій землі, дуже багато є людей, які страждали і страждають, які є мучеником наших часів, не тільки зараз, в період війни, за цих 11 років, не тільки. Через ці всі різні якісь зміни, які відбуваються в нашій країні. Але думаю, що дуже багато людей є тих, які страждають, які переживають страждання і тілесні, і фізичні, і вони це все жертвують, вони це складають, все передобиччя Боже. І це є неймовірний дар. Тому сьогодні, коли розпочинаю це служіння в ім'я Господня, прошу Господа. Щоб мати дійсно таку відповідальність, як має святий Петро, щоб відповідати Господу, так, Господи, я хочу бути сьогодні Твоїм знаряддям. Хочу через Тебе, в Твоїй благодаті, лікувати рани, які є, які будуть. Так, Господи, хочу сьогодні оточити всі спільноти, всі рухи. Wszystkie różne inicjatywy, jakie tutaj jest, a ich bardzo dużo w buty Być dla wszystkich, wszystkich kochać jednym takim samym sercem. I buduce robić, na tyle, na tyle, na tyle, czy свящenki, czy na tyle, na czy na tyle, czy tyle, na tyle, osoby, tyle, je tyle, na tyle, na tyle, na tyle, na czas żeby przysłuchowawaty się i wspólnie budować cesarstwo tutaj, ale na kinec ta nie zapobywać pro osobiste, żeby maty tej te osobisty żywy kontakt z Bogiem w bogom w w taństwach. i żeby każdy święczenik każda była osoba każda wierująca ludyna w naszej diecezji kamieńspodliński wyczuwała, tę lubów miłość i bliskość z Pana. Niechaj w tym służynnie, jakie ja wymiar ja dzisiaj rozpoczynają i o i wsparcie was, kochani moi bracia święci, Bogu poświęceni, bracia i siostry, myrianie, wszyscy zadzieleni w wszelkie ruchy, wspólnoty modlitowne, wszyscy, kto dzisiaj tu jest i ci, kto z nami łączy się przez... Медіа через кредо, через Радіо Марія, нехай всі сьогодні також відчують це велике прагнення, щоб в усьому і завжди було приславлене ім'я Господнє. Амінь.